Witam Was bardzo serdecznie, kochani, z tej strony Marcellus i zapraszam Was na materiał poświęcony Call of Duty Modern Warfare 2019, która już w tym tygodniu zadebiutuje na naszych PC-tach i mam nadzieję, że będzie to gra, która zrewolucjonizuje rynek, która będzie konkurencyjna i będzie przyjemna. I naprawdę ja na nią bardzo, bardzo mocno liczę, a w tym materiale skupię się tylko i wyłącznie na problemach, najważniejszych problemach beta testów, o których częściowo mówiłem w poprzednim materiale, ale nie były one na tyle rozwinięte, aby Wam je przedstawić w takiej formie, w jakiej bym chciał. Na niektóre rzeczy zwrócił mi uwagę w komentarzach Kubikolos, za co mu serdecznie dziękuję, bo moja przerwa od serii była dość spora, więc na niektóre rzeczy nie zwracałem uwagi, bardziej skupiając się na tych właśnie przyjemnościach. Niektóre może uciekły mojej uwadze, ale te problemy, o których ja mówiłem, pokrywały się z tym, na co zwrócił mi uwagę Kubikolos, tylko ten temat teraz sobie troszkę rozszerzymy w tym krótkim materiale. Jeżeli chodzi o pierwszy problem, najważniejszy, na który narzekało najwięcej graczy, to oczywiście był netcode, który rzeczywiście szwankował. Najwięcej szwankował w tym największym trybie wojna lądowa. Czym jest netcode? Netcode to ogólna jakość rozgrywki online, na którą składa się bardzo wiele czynników, w tym m.in. właśnie lokalizacja serwera, tick rate, kompensacja, opóźnienia, opóźnienie ruchu i wiele innych czynników, które wpływają na jakość netcode'u. Więc tutaj na początku warto podkreślić, że jeżeli chodzi o beta testy, rozgrywały się one na serwerach dedykowanych, eliminując jednocześnie migrację hosta i inne problemy związane z pogarszającym się łączem. Pamiętajcie, to jest bardzo ważne. Grało nam się dobrze na małych trybach, tylko i wyłącznie dlatego, że właśnie były wyeliminowane te migracje hosta i inne problemy związane z pogarszającym się łączem. I to, co chcę tutaj wam zaznaczyć, te wszystkie elementy były tylko i wyłącznie zastosowane, czyli dedykowane serwery, do trybów na 20 graczy. Jeżeli chodzi o ten tryb 64 graczy, czyli wojna lądowa, tutaj niestety zdecydowanie netcode szwankował, dlatego że częstotliwość wysyłania po stronie serwera spadała do 24 Hz, podczas gry szybkość wysyłania przez klienta osiągała maksimum 70 Hz, więc tutaj też ta różnica jest dość spora i ta niestabilność była też duża i odczuwalność tego, że ten netcode jest rzeczywiście fatalny, jeżeli chodzi o Modern Warfare. W głównej mierze skupiała się właśnie na tym trybie. Tutaj również należy zauważyć, że te liczby są prawie trzykrotnie wyższe niż w standardowych trybach w Black Ops 4 i znacznie wyższe niż w innych popularnych strzelankach takich jak Overwatch, Battlefield 5, PUBG czy CSGO. To również trzeba tutaj zaznaczyć, że nie wypada to dobrze w stosunku do tych właśnie gier i dostawców usług multiplayer, więc tutaj ten element netcodowy naprawdę musi ulec poprawie. Kolejnym elementem jest oczywiście tego netcodu należy dodać, że istnieje również kwestia podzielonych pakietów, które podobno są powszechne w kodzie sieciowym w Modern Warfare. Może to jeszcze zwiększyć problemy graczy w przypadku jakiejkolwiek utraty pakietów. To jest też bardzo ważna informacja i to też, mam nadzieję, nie ucieknie uwadze wydawców, tak? To jest też ważne i to wszystko wpływa właśnie na te problemy z netcodem. Drugi element, który jest powiązany z tym netcodem, to oczywiście jakość serwerów. Beta Modern Warfare wykorzystywała tick rate 62 Hz dla klientów i serwerów, co jest nieco powyżej normy. Więc tutaj ta jakość serwerów rzeczywiście momentami była słaba i ja mam nadzieję, że te techniczne sprawy zostaną do premiery poprawione. Również obserwuję komentarze doświadczonych weteranów serii i widzę jednak duży znak zapytania nad tym, czy netcode, czy serwery, czy to wszystko będzie poprawione na premierę, ale to jest bardzo ważny element. I punkt trzeci, kluczowy dla samej rozgrywki, to oczywiście kamperzy. O tym też mówiłem i tutaj moje zdanie się nie zmienia. Jeżeli twórcy coś zmienią, a muszą zmienić, powiem wam, co powinni zmienić, to jest jeden aspekt. Drugi aspekt, czy gracze zmienią swoją mentalność, żeby przestać kampić. To jest inny aspekt, który jest niezależny od twórców. I tutaj też jest ważne, aby gracze zrozumieli, na czym ta gra polega. To nie jest kampienie. Call of Duty to nie jest kampienie, to nie jest styl grania. Ale po kolei. Jeżeli chodzi o kamperów, to tutaj mamy do czynienia z trzema perkami, które należy zmienić natychmiast. Powinny ulec zmianie przed po prostu uruchomieniem gry, wydaniem gry 25 października. Po pierwsze perk Restock, który działa jak One Man Army perk stosowany w Modern Warfare 2. Ci, którzy grali, to wiedzą, o czym mówię. Tutaj Restock działa tak, że po upływie 30 sekund odnawia się całe wyposażenie. I to był ten przykład, który wam mówiłem o tych claymorach i granatach błyskowych, że można było obłożyć się claymorami w budynku i nikt nie miał do nas wejścia, bo co 30 sekund była właśnie odnawianie wyposażenia. To musi zostać zmienione. Naprawdę to musi zostać zmienione. Drugi perk to ustawić sprint out time do domyślnej wartości. To nie jest perk, to jest wartość, która jest w grze i przywrócić normalnego koda. To jest też to, na co ja nie zwracałem uwagi, a na co zwracają mi weterani tej serii uwagę, żeby to też brać pod uwagę, że ten sprint out time musi być w domyślnej wartości, co przywróci nam tempo normalnego koda. I ostatni element, który również dla mnie jest ważny i kluczowy, to jest perk Ghost, który natychmiast powinien ulec zmianie. Obecnie jego działanie jest bardzo sprzyjające kamperstwu, aż się żygać chce. To jest fakt, aż się żygać chce na to, jeżeli ktoś używa Ghosta i siedzi w miejscu, bo zmiana jest taka w stosunku do Black Ops 4, że w Black Ops 4 ten perk działał tylko i wyłącznie podczas poruszania się po mapie. Tutaj ten perk działa tylko i wyłącznie, ten perk działa również, przepraszam, podczas stania w miejscu. Czyli jesteśmy wykrywani, nie jesteśmy wykrywani stojąc w miejscu, nie jesteśmy wykrywani poruszając się. Co jest dla mnie absolutnym bezsensem i to rzeczywiście musi zostać zmienione, bo to kamperstwo zniszczy tą grę. Jeżeli do tego wydawcy dopuszczą. Naprawdę należy to zmienić do wartości, jaka była w Black Ops 4, czyli Ghost tylko i wyłącznie działa wtedy, kiedy się poruszasz po mapie. Innej opcji ja nie widzę. I ostatni element, który jest nowością w tej grze, ale który też ja zauważyłem sprzyja kampieniu, to jest stopniowe uchylanie drzwi. To jest dziwne, nikt na to nie zwraca uwagi, ale były osoby, które zwróciły i ja również, że to stopniowe uchylanie drzwi może również spowodować, że mamy do czynienia z tak zwanym corner campingiem, czyli po prostu kamperiada w rogu, w drzwiach, które są lekko uchylone i ty nie widzisz przeciwnika i on stoi po prostu w tym miejscu i czeka na ciebie, tak? I to jest też ciekawy element, który dodaje jak gdyby tej wartości grze, ale z drugiej strony odejmuje, bo patrząc na to, że gracze wymyślają różne sposoby, żeby kampić, to jest jeden z tych właśnie sposobów. Coś tutaj też pasowałoby po prostu zmienić. Tak więc jeżeli chodzi o elementy, które mnie osobiście tutaj zaskoczyły negatywnie, które powinny być do poprawy, to właśnie są te rzeczy, na które ja zwróciłem uwagę, ale nie było to rozwinięte w poprzednim materiale. Zwrócił na to uwagę Kubikolos, z tego się bardzo cieszę, bo ja w ten sposób też rozwijam swoją wiedzę na temat serii Modern Warfare po dłuższej z nią przerwie, tak więc tutaj też to jest bardzo ważne. I chciałbym, żeby ten netcode był poprawiony, jakość serwerów żeby była lepsza i te perki, o których Wam wspomniałem również, żeby zostały po prostu zmienione i dzięki temu graczom będzie grało się lepiej. Gracze zauważą, że wydawca się liczy z ich zdaniem, że ta beta była po coś, żeby wyciągnąć wnioski, żeby to po prostu zmienić. I to jest dla mnie naprawdę bardzo, bardzo ważny element i zobaczymy, jak będzie już 25 października. Mam nadzieję, że gra będzie wypasem, mam nadzieję, że gra naprawdę wciągnie nas na jesienno-zimowe wieczory, z czego Wam bardzo serdecznie życzę. To jest wszystko w tym temacie. Chciałbym poznać Wasze opinie na temat tego, jakie wady ma ta gra. Oczywiście tu powiedziałem o moich głównych technicznych wadach i troszkę do perków się odniosłem, bo to jest dla mnie kluczowe. Ale w komentarzach oczywiście piszcie, jak Wy to postrzegacie. Oczywiście zapraszam Was również na streamy, na Mixera do Marcellusa. Tak więc widzimy się na polu bitwy. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam Was serdecznie. Hej.